Dobry wieczór Państwu, to jest czternastego października, to my, chłopcy informacyjnego Seven Daysa, nieustannie z rogalem na twarzy. Na dworze już ciemno, ale my postanowiliśmy rozświetlić trochę wasz wieczór. Witamy was w trzydziestym pierwszym serii odcinku informacyjnego Seven Daysa. trzy, dwa, jeden, zaczynamy! I czy ty wiesz, czemu ja mam dzisiaj tą koszulkę?
Wiem.
O Jezu, oni są po prostu niezmiennie w dobrej formie. Jak ja będę dziadkiem, ja chcę być w takiej formie jak oni. A o kim mowa, proszę Państwa?
Karol, poza tobą nikt nie jara się tym zespołem.
Wszyscy się jarają. To są Rolling Stonesi, drodzy Państwo. Wypuścili właśnie kolejny singiel, który nazywa się Doom and Gloom z kolejnej płyty, czyli Grrr.
Ambitna nazwa. Ambitna.
No bo wiesz, oni są tacy drapieżni, drapieżni są.
Starzy.
Wiedziałem przed odcinkiem, że ty będziesz wysyłał właśnie takie teorie.
A nie są starzy?
Są po prostu dojrzali. Rolling Stonesi wydali właśnie dwie nowe piosenki, nagrali dwie nowe piosenki do swojej nowej płyty, która zatytułowana jest Grr. Płyta będzie dopełniona największymi hitami grupy z Wielkiej Brytanii. Poza tym, że panowie nagrali dwie piosenki, to mają w planach prawdopodobnie, jak mówi Piotr Metz, czyli specjalista od Rolling Stonesów, mają w planach cztery koncerty. Dwa w Nowym Jorku, dwa w Londynie. I będą to prawdopodobnie ich ostatnie koncerty w karierze i trochę mi smutno, szczerze powiedziawszy. Co ty gadasz? No, mamy tutaj ambitnego studenta, dwa kieruneczki.
Pokazuj mi to moje, jak ty masz.
Na którym zdjęciu jest brzydszy?
Nie, nie zgadzam się.
No czekaj, no. No dobra, nie pokażę. No dobra, nie pokażę. Ale tu wyglądasz trochę jak zabójca, wiesz?
No nie wyjdzie ci to.
O! Druga wiadomość także w klimacie muzycznym. Ty wiesz, że on się ostatnio zżygał na scenie? Ten mały gówniarz się imprezuje. Nie wiadomo jak.
Się śmierdzi?
Czym?
Nie wiem, nie czujesz?
Narkotyki?
No to nie to. Nie nagramy tego dziś.
Nie nagramy.
<laughs> Zaraz się spalimy.
Wiesz, że on się ostatnio zżygał, ten gówniarz?
Tak, wiem.
No, na scenie, podczas koncertu.
Nic mnie to nie interesuje.
Jak to cię nie interesuje? Jesteś, no proszę cię.
Mów! Mów! Ludzie czekają.
Masę ludzi, tłumy, miliony, miliony czego.
Miliony! Miliony ludzi czekają, aż coś powiesz. A ostatnio ktoś napisał, że ja mam się nie wtrącać, więc się nie wtrącam.
Boże, jedna osoba. I po co się odzywałeś?
Wystarczy. Wystarczy, żeby mnie zniechęcić.
I teraz będę miał pod górkę. Justin Bieber, bo o nim właśnie teraz mówimy, będzie miał grę na swoją część, a gra nazywa się Just Dance cztery i jest to kolejna gra w stylu e, tańczmy tak jak Justin Bieber, on pokazuje ruchy, a my tańczymy tak jak on. I wiesz, co on zrobił dla swoich fanek?
Ale generalnie rzecz biorąc, Justin Bieber jest bardzo fajny. Nie wiem, czemu wszyscy się tak czepiają.
Pod jakim względem on jest fajny?
Pod każdym. Młody, zdolny, przystojny chłopak.
Każda gra, zanim zostanie wydana, musi być przetestowana, wiadomo, żeby wykryć jakieś tam bugi, błędy, lagi, inne pierdoły, nomenklatury growej za bardzo nie znam. Natomiast tą grę testował Target Just Dance cztery, czyli młode dziewczynki, które są fankami Justina Biebera. Justin Bieber przygotował dla nich wielką niespodziankę. Stał za lustrem weneckim, kumasz to, co za to jest mały zboczuszek. Stał za lustrem weneckim i wiesz, i dziewczyny tam się wywijają do gry, nie? Tańczą, kręcą tymi młodymi, zwinnymi ciałami, a Justin stoi za szybą i patrzy na nie.
Hmm.
I to szyba jest za, jakby za nimi, wiesz o co chodzi, że on widzi jakby... No i właśnie on na to patrzy. I nagle sru, dziewczyny tańczą i Justin wychodzi przez drzwi. I co robią dziewczyny? Możecie to zobaczyć w tym momencie.
Ladies, and I think you guys are doing really well. Did you guys find a phone in here? Is there a phone in here anywhere?
Oh my god! Oh my Jesus Christ.
How are you?
You know I'ma hit him with the
How are you? How are you?
Moim zdaniem on doskonale zdaje sobie sprawę z tego, jaki jest tragiczny i chce wykorzystać swoje pięć minut, żeby zarobić hajsik i potem żyć do końca życia, no, za ten hajs.
Wszędzie rzucę. I co? Żyć do końca życia. Co ty gadasz? Ja myślałem, że żyć po śmierci. Kurwa, ty.
Żyć za te pieniądze do końca życia, tak? Nie, nie.
Ale czy... Nie tłumacz się, okej? Sprawa było minęło, tak? A z trzecią wiadomością przenosimy się gdzie? Do Mielca.
Dobrze, że nie do Mielna.
Mm, w Mielnie jest równie hardkorowo, co w Mielcu. W Mielcu grasował, bo już nie grasuje, przestępca. I to jak? W Mielcu policjanci zatrzymali mężczyznę, który spacerował ulicami miasta, wymachując mieczem. dwudziestotrzylatek miał też przy sobie dużą ilość narkotyków. Policjanci zatrzymali go na ulicy Kazimierza Jagiellończyka. Miał ze sobą miecz, którym stukał o chodnik.
I miał dziesięć tysięcy w portfelu.
Miał też ze sobą dwumetrową wuwuzelę oraz duży plecak, a w nim znaczne ilości narkotyków, marihuanę, haszysz, amfetaminę, kokainę, L S D i inne środki chemiczne. Miał też ze sobą gotówkę, a dokładnie dziesięć tysięcy złotych. Wyobraź sobie typa, idzie sobie ulicą jakiś,
No, postanowił się zabawić, tak?
wiesz, miecz, jeb, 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 wuwuzela, <laughs> jeb, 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 narkotyki. Jedziemy.
On nie stukał ludzi, tylko yy, o ziemię.
Tyki. Nie, ochotnik. Ja też miałem takiego w gimnazjum i na gimnazjum skończyła się edukacja. Wiesz, że premiera była teraz Bitwa pod Wiedniem. Po prostu masę polskich akcentów w tym filmie.
A ja bym poszedł na ten film.
Masę. Masę. Oprócz oczywiście tego, że film opowiada o polskiej historii, to mamy tam y, naszych aktorów, wysłanników naszych polskich i między innymi Daniel Olbrychski, który gra generała artylerii koronnej Marcina Kazimierza Kąckiego, jest też Alicja Bachleda-Curuś, Jerzy Skolimowski, który jest, uwaga, Janem trzecim Sobieskim. Ja myślę, że on z Sobieskim to ma naprawdę dużo wspólnego i to na co dzień.
Jest też Piotr Adamczyk, który gra Leopolda pierwszego Habsgur-, Habs-, Habsburga.
Hasgaburga.
Habsburga. Mi zawsze z Niemcami było nie po drodze, nie umiem ich.
Hasgaburga.
Jest też Borys Szyc. Natomiast jest jedna rzecz, która sprawia, że my jako Polacy wiemy, że to nie my, nie my jesteśmy producentami tego filmu. Jeżeli my byśmy po raz kolejny produkowali film wojenny, to na pewno nie zrobilibyśmy go o bitwie, którą wygraliśmy. No, na sto procent. Zrobilibyśmy go o bitwie, którą, na, którą przegraliśmy. A najlepiej to ta, o takiej, którą przesraliśmy sromotnie. Nie wiem, czy widziałeś trailer tego filmu. To będzie tak tytułem końca.
Urywek tylko.
Urywek. Tam w trailerze tego filmu jest wielkimi literami napisane najbardziej oczekiwana premiera tego roku. Zastanawiam się tylko gdzie. Ten tydzień obfitował w kosmiczne wydarzenia i to dosłownie. Operacja Stratos, mówi ci coś?
No ale dzisiaj skakał przecież.
Dzisiaj, no dzisiaj skakał, no dlatego mówię, że ten tydzień, bo wcześniej mu się nie udało, a był to wtorek.
No nie udało się.
Wtorek mu się nie udało, bo niestety jego balon...
A ciekawe, czy już dzisiaj skoczył, czy jeszcze nie. I czy mu się udało.
No, ciekawe.
A może jak się zabije, to przecież...
Baumgartna.
Baumgartner.
Baumgartna!
Przecież mówiliśmy już o nim kiedyś. Jeszcze zanim był sławny.
Nie mówię. Tak?
Mówiliśmy o tym.
Jest! Mówiliśmy o Feliksie Baumgartnerze, zanim on był sławny?
Tak? Nie pamiętasz?
Patrz, my to jednak potrafimy, no.
My to potrafimy wyczuć.
Mamy swoje momenty, mamy swoje momenty do cholery, no. Ostatnia wiadomość w takim razie. Noble.
Tak, mógłbyś dostać Nobla.
Ja?
No. Albo nie, ty nie.
Za co?
Bo ty byłeś kujonkiem w szkole.
Nie byłem.
Byłeś straszliwym.
Nie byłem.
To był najgorszy kujon w szkole.
Wytnę to, wytnę to.
Po prostu najgorszy. Siedział w domu i się uczył. A jak się ktoś go pytał, co robi po szkole, tak no, ja przeglądam zeszyty.
Kto otrzymał literacką Nagrodę Nobla w tym roku, wiesz?
Jakiś Azjata.
Chińczyk.
No to mówię Azjata.
Chińczyk, który nazywa się Mo Yan.
Lubimy o Chińczykach mówić chyba.
Tak, bardzo.
Dość często nam się to zdarza.
<laughs> Mo Yan, jak uzasadnia komisja, dostał nagrodę za to, że z halucyno, halu, z halucynacyjnym, halu, z halucynacyjnym, tak, Mo Yan z halucynacyjnym realizmem łączy opowieści ludowe, historię i współczesność. Warto dodać, że jego najnowsza powieść nazywa się czterdzieści jeden strzałów. Wcześniej napisał Obfite piersi, pełne biodra. Jestem ciekawy tej powieści.
Co?
Tak? Obfite piersi, pełne biodra.
Obfite piersi, pełne biodra.
Tak, a wcześniej, dokładnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, czyli wtedy, kiedy się urodziliśmy, napisał Kraina Wódki i coś wiem, chyba jakim krajem się inspirował.
Aha.
Tą szokującą wiadomością kończymy kolejny z serii, czyli trzydziesty pierwszy odcinek informacyjnego siedem dejs. A jeżeli macie ochotę, napiszcie do nas na informacyjny siedem days małpa gmail kropka com. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, możecie kliknąć łapkę w górę. Jeżeli macie ochotę, subskrybujcie. A my widzimy się jak zwykle za tydzień. Na razie trzymajcie się, cześć! Maila z pogróżkami napisał też do nas niejaki Bary. Powiedział, że jeżeli nie pozdrowimy go w kolejnym odcinku, to nas zabije. W związku z czym, Bary, pozdrawiamy cię, nie zabijaj nas, chcemy jeszcze pożyć. Trzymaj się.